Dzień dobry Państwu, nazywam się Kaczmarczyk Krystyna, jestem geodetą uprawnionym, byłym dawnym biegłym sądowym. Posiadam staż pracy ponad czterdziestoletni. No i chciałam Państwu zareklamować swoją firmę. Firma nazywa się Krystyna Kaczmarczyk, geodeta uprawniony. Cała moja długoletnia praktyka związana była z katastrem nieruchomości. Mówiąc normalnym językiem, bardzo pospolitym, jest to ewidencja gruntów i budynków. I z tym związane są w tym zapisie katastru nieruchomości dane dotyczące właściciela nieruchomości, jak i również przedmiotu, czyli samej nieruchomości. Chciałam Państwu powiedzieć, że wykonuję usługi związane z nieruchomościami. To jest sporządzanie map do celów projektowych, jeżeli chcemy pobudować nowy dom, gdzie trzeba zaznaczyć wszystkie szczegóły, które się znajdują, znajdują się w terenie, żeby ta mapa była aktualna, a budynek żeby był prawidłowo posadowiony. Zajmuję się również wykonywaniem map do celów sądowych. Zajmuję się również wykonywaniem map do zniesienia współwłasności, ustalaniem przebiegu granic nieruchomości, rozgraniczeniami, wznowieniami granic. Wykonuję również mapy do celów rewindykacji. Są to mapy, które byli właściciele mają swoje roszczenia i w związku z powyższym trzeba odszukać daną nieruchomość, wykonać odpowiednią dokumentację geodezyjną prawną, aby móc te swoje roszczenia zrealizować i spełnić swoje marzenia. Z powyższym zapraszam Państwa do mojej firmy. Chcę zaznaczyć, że konsultacje, y, które są do omawiania, żeby wybrać, jaką drogę geodezyjno-prawną mamy wybrać w Państwa temacie, są bezpłatne. Natomiast już dalsze wykonywanie dokumentacji zgodnie z potrzebami.